Cześć, witam Cię serdecznie, z tej strony Mirosław Skwarek i w tym nagraniu powiem Ci o takich 5 sposobach na większą sprzedaż. Nieważne, czy sprzedajesz w internecie, czy sprzedajesz twarzą w twarz, zawsze te 5 metod będzie Ci przydatne. Oczywiście to nie jest cały wachlarz różnych technik perswazji, wywierania wpływu. Kiedyś tak usiadłem, chciałem policzyć spokojnie, około 70 różnych technik, taktyk wywierania wpływu znalazłem, więc dzisiaj masz 5, ale jeżeli zaczniesz się stosować, zobaczysz, że sprzedaż będzie łatwiejsza. Wiele osób do mnie pisze: Mirku, wszystko jest ok, prowadzę social media, mam sklep internetowy, ale czuję, że nie potrafię sprzedawać, tak? Niektórzy się nawet brzydzą sprzedażą, to jest w ogóle inny problem. Więc tutaj w tym nagraniu opowiem Ci o takich 5 sposobach, które na przykład u mnie zwiększają sprzedaż. W tamtym roku wygenerowaliśmy sprzedaż na poziomie 2 milionów złotych. Jak zaczynałem prowadzić swój biznes, sprzedawałem w miesiącu za 3000 złotych, więc jest ten progres, dlatego że do mistrzostwa opanowałem te właśnie techniki. Więc jak sprzedawać? Musisz brać pod uwagę, czyli pierwszy punkt to jest ból klienta, czyli każdy klient ma jakąś taką bardzo głęboką potrzebę. Pamiętaj, że warto spoglądać na każdego człowieka jako na taką układankę z puzli i zawsze sobie wyobrażaj, że ta układanka z tych puzli, ona jest zawsze niepełna, czyli każdy człowiek zawsze mu czegoś brakuje, czyli jakby każda osoba, każdy twój potencjalny klient ma coś, czego mu brakuje, za co jest w stanie zapłacić, tak? Czasami nawet każde pieniądze. U niektórych na przykład to jest wolność, czyli ktoś pracuje na etacie, ale zrobi wszystko, żeby założyć firmę, żeby odnieść sukces, żeby dużo sprzedawać i te osoby są w stanie kupić każdy kurs, każdą wiedzę, właśnie jeżeli obiecasz im, powiesz im i oczywiście dowieziesz im efekty, że dzięki temu rzucą znienawidzoną pracę i będą wolni, tak? Dla niektórych to jest właśnie na przykład dochód pasywny, czyli nie pracować, a żeby coś na ciebie zarabiało, poczucie bezpieczeństwa, więc to jest tak zwany ból klienta, więc każda osoba, na przykład bólem klienta może być to, że jego sąsiad ma lepszy samochód, tak, albo ktoś w rodzinie powodzi mu się lepiej i ktoś z tamtej rodziny ma lepsze auto i to jest właśnie jego ból, który może oczywiście delikatnie i w umiejętny sposób na przykład zastosować ktoś, kto sprzedaje samochody. I oczywiście tutaj przechodzimy, jeżeli mówimy o tym bólu klienta, to przechodzimy sobie do piramidy potrzeb Maslowa. Pamiętaj, że znajdziesz sobie tą piramidę gdzieś tam wpisując w Google i ja uważam, że jest to bardzo często taki pomijany element, czyli jeżeli sobie poczytasz, czy ja na przykład często jak gdzieś piszę jakąś ofertę, piszę mailing, to zawsze sobie spoglądam na tą piramidę potrzeb Maslowa, żeby nie zapomnieć o tych takich bardzo głębokich potrzebach człowieka. Na przykład właśnie jedną z nich to jest potrzeba bezpieczeństwa, czyli mamy na przykład teraz kryzys, ma być ta druga fala kryzysu, pandemii i tak dalej, więc wiele osób się jakby boi o utratę pracy, o utratę środków do życia, to, że nie spłacą kredytu i to jest właśnie w piramidzie potrzeb, na przykład to jest bezpieczeństwo, więc pamiętaj, że jak piszesz ofertę, nawet nie wiem, moskitiery czy jakiegoś zwykłego przedmiotu, to zawsze zadaj sobie pytanie, czy dzięki temu ta osoba będzie się czuła ważniejsza, tak? Bo jeżeli ktoś zrobi na przykład, kupi sobie lepszą wiertarkę lepszej firmy, to przy znajomych będzie siebie uważał za kogoś fajniejszego, mądrzejszego, który dokonał lepszego wyboru, więc te wszystkie elementy, jak sobie będziesz czytał, przejrzysz sobie piramidę potrzeb Maslowa, to zobaczysz, że są to takie przyciski sprzedażowe, które powodują, że ludzie kupują.
Czyli na przykład w piramidzie potrzeb Maslowa to jest poczucie bycia ważnym, nie? Czyli że na przykład ktoś kupuje produkt VIP. Jeżeli ktoś jedzie na jakieś szkolenie, to kupuje sobie w pierwszym rzędzie, wydaje większą kasę, dlatego że chciałby być lepszy, czuć się lepiej od innych. Jeżeli ktoś idzie na dyskotekę i wykupuje sobie powiedzmy jakieś tam miejsce VIP, bo jest dziewczyną, no to też chce jej zaimponować, chce pokazać innym, że jest lepszy niż inni, więc piramida potrzeb Maslowa też wrzucaj te elementy do swojej oferty, na przykład poczucie bezpieczeństwa, poczucie bycia ważnym, kup sobie pakiet VIP, będziesz się czuł lepiej i tak dalej. Trzeci element, bardzo, bardzo mocno sprzedający, to jest efekty. Jeżeli masz udowodnione efekty Twoich działań, Twojego biznesu, Twojego produktu, Twojej usługi, to staraj się cały czas pokazywać. Jest bardzo prosty patent. Jeżeli masz na przykład jakieś efekty klienta, opinię, którą Ci wysłał na maila, czy powiedzmy gdzieś tam na Messengerze, na Instagramie, to wrzucaj to od razu na storiesy, na relacje, zrób zrzut ekranu. Oczywiście możesz tam, żeby być w zgodzie z RODO, zamazać te dane Twojego klienta, ale jeżeli Cię chwalą, jeżeli pokazują efekty, to też od razu je dystrybuuj, pokazuj innym, bo to, że Ty wiesz o tych efektach, nie oznacza, że Twoja grupa docelowa to wie. Więc jeżeli masz efekty, jeżeli możesz pokazać, że jeżeli na przykład odchudzasz osobę, jesteś dietetykiem, jeżeli możesz pokazać metamorfozy, to będzie to o wiele silniejsze niż tysiące słów. Jeżeli sprzedajesz jakiś kurs, nie wiem, zarabianie na bitcoinach, inwestowanie w jakieś, nie wiem, nieruchomości, to pokazując 10 opinii, czy nawet 5 efektów Twoich klientów, którzy wysłali Ci na przykład zrzut ekranu ze swojego konta bankowego, to to będzie o wiele lepiej sprzedawało niż każda kropka, każda litera w Twoim tekście. Czyli pokazuj efekty, pokazuj, że to, co robisz, działa i to będzie o wiele lepiej działało niż słowa. Proś o opinię innej osoby. Jeżeli ktoś już korzysta z Twojego produktu, niech Ci nagra taki testimonial, opinię. Czwarty punkt to jest dowód społeczny, czyli tutaj pokazuj, jak dużo osób skorzystało. Czyli w moim przypadku to na przykład mamy taki licznik, który pokazuje, ile osób już dołączyło na przykład do naszego kursu. Dowód społeczny polega na tym, że jeżeli widzimy, że nikt nie kupuje tego produktu, to my się boimy. Myślimy sobie, że będziemy tymi pierwszymi i jak go kupimy, to może to nie być właściwy produkt, możemy się ośmieszyć. Tak samo jak gdzieś ktoś jedzie przy trasie i widzi restaurację, no powiedzmy jakąś tam jadłodajnię i widzi, że przy jednej stoi dwa samochody, a przy innej stoi 50 samochodów, to ten dowód społeczny, te 50 aut powoduje, że my uważamy tą restaurację za lepszą, gdzie podadzą nam lepsze jedzenie, no bo tam wiele osób z tego korzysta. Tak samo jest u Ciebie, jeżeli masz dużą liczbę followersów, dużą liczbę fanów, ilość subskrybentów, to staraj się w swoich materiałach, w swojej komunikacji przemycać te elementy. Czyli na przykład pisząc maila napisz, że właśnie dzisiaj na moim fanpage'u, na którym jest 15 tysięcy osób, rozgorzała dyskusja na ten i na ten temat. Dołącz do mnie na Instagramie, Dołącz do ponad, nie wiem, społeczności ponad 20 tysięcy osób, które nie mogą się mylić, jak widzisz, ta dieta jest dobra. No i piąty punkt to jest, tutaj mamy zegar, jakbyś nie widział albo nie widziała, presja czasu. O ile to wszystko fajnie zadziała, czyli klient pokaże, że okej, ty mnie rozumiesz, bo stworzyłeś produkt, który uśmierzy mój ból. Tak jak wcześniej sobie powiedzieliśmy, tak? Nienawidzę swojej pracy, nie lubię chodzić do pracy, nie widzę się z dziećmi, nie mam czasu dla rodziny, a Twój projekt jakiś biznesowy spowoduje, że moje życie całkowicie się odmieni, okej, kupuję to, nie? Czyli ta osoba się decyduje. Piramida potrzeb, będziesz się czuł bezpiecznie, będziesz się czuł ważny, będziesz się czuł lepszy od innych, super działa, pokazujesz efekty, wow, chcę też mieć takie efekty, dowód społeczny, tyle osób mi zaufało, ale jeżeli nie zastosujesz tej presji czasu, to nawet jak to wszystko fajnie wywoła emocje, bo jak widzisz, tutaj nie mamy praktycznie nic, nie mówimy o logice, nie mówimy o tej części logicznej, nie mówimy, że powiedzmy to jakie cechy ma ten produkt, tylko wszystko jest emocje. Emocje tak naprawdę sprzedają, ale jeżeli wytworzysz te emocje twojego potencjalnego klienta, ale nie zastosujesz presji czasu, nie powiesz, że musisz to kupić teraz, w tym tygodniu, bo później na przykład podniesiemy cenę, to mogą być nici z interesu, dlatego że ludzie tutaj ci się napalą, ale jeżeli te emocje opadną, to niestety nie dojdzie do sprzedaży. Tak często jest właśnie na webinarach. Osoby na webinarach, wow, super, chcą kupić, i później na przykład część osób mówi: Mirku, nie mam teraz karty, gdzieś tam powiedzmy muszę się zapytać szefa, muszę pójść do firmy, muszę się dogadać z wspólnikiem, żeby kupić ten produkt, oprogramowanie i tak dalej. I super, i później osoby mówią, to ja chcę to zarezerwować, jutro to kupię. I okazuje się, że jutro te osoby gdzieś tam zapominają, emocje opadają i niestety większość z tych osób na drugi dzień nie będzie kupowała, więc jeżeli wytworzysz tą potrzebę, to zastosuj presję czasu, dodaj licznik. Wiem, że liczniki dla wielu są obciachowe, ale one działają i to jest właśnie ich siła. Więc ja wolę mieć pieniądze niż mieć rację lub powiedzmy stosować jakieś super wykwintne techniki. Technika z presją czasu tylko do 23:59 albo na przykład za 7 dni zamykamy, podnosimy cenę. To działa fenomenalnie, bo ludzie potrzebują motywatora, tak jak z dietami, musisz ludzi motywować, żeby nie jedli, nie wiem, słodkich rzeczy. Tak samo tutaj w sprzedaży musisz motywować, żeby ta osoba w tym momencie kupiła. Więc te 5 prostych narzędzi sprzedażowych już powodują, że będziesz lepszym sprzedawcą, czyli ból klienta, czego on szuka, słuchaj, o czym Ci mówi klient, wyłapuj takie jego najgłębsze potrzeby, czytaj piramidę potrzeb, graj na tych strunach, które są związane z piramidą potrzeb, pokazuj efekty swoich klientów, pokazuj, jak wiele osób już Wam zaufało, pokazuj te wszystkie cyfry, jak dużo ludzi jest na Facebooku, Instagramie, YouTubie, przegląda Twoje artykuły i presja czasu, kup to teraz, bo potem niestety nie będzie się opłacało. Wierzę Ci, że te 5 prostych technik pomoże Ci w sprzedaży. Oczywiście będę jeszcze dorzucał te techniki, ale na razie sobie po prostu je przetestuj, wprowadź w życie, wrzuć to w oferty i po prostu zacznij działać w ten sposób. Dziękuję Ci za uwagę. Jeżeli to nagranie Ci się podobało, oczywiście będę wdzięczny za suba. Pamiętaj, że każda łapka w górę powoduje, że To nagranie będzie miało większe zasięgi, na czym mi oczywiście zależy. Dziękuję Ci za uwagę, zasubskrybuj mój kanał i widzimy się w kolejnych nagraniach. Cześć!